No to trzeba będzie <clears throat> go trochę rozebrać. No tu klapka wyjęta. No jak widzicie, <clears throat> już go rozebrałem. Rozebrałem go, tu jest jeszcze więcej syfu niż przypuszczałem. Patrzcie, jak to wygląda wszystko. Tutaj taki brud jest. To trzeba wyjąć. To zostanie bez różnicy. No jak widzicie, baterię wyjąłem, kartę SIM też wyjąłem. I przechodzimy do renowacji. Siema, sorry za taki burdel. Tutaj mamy waciki na pałeczkach. Nie mam, niestety nie mam alkoholu izopropylowego, więc niech będzie zwykły spirytus. To spirytus jest i przechodzimy do działania. Proszę zobaczyć, klapkę wyczyściłem. Klawiaturka jest plastikowa, więc muszę na nią uważać, trochę brudna jest. To trzeba wyczyścić. To troszeczkę wyczyściłem, no i tyle. Tak tyle, bo trochę tego będzie ogółem.